Cześć, ja nazywam się Aleksandra Owicka i witam Cię na kanale Custom Shoes Creator. A dzisiaj praktycznie jak zwykle będziemy kustomizować buty od Nike'a Air Force'y. Spójrzcie tylko na te piękne, przecudowne, bielutkie, nowiutkie Air Force'iki, które dzisiaj posłużą nam za płótno malarskie. Czym będzie się różnił ten projekt od wszystkich innych projektów, które robiliśmy na tym kanale? A tym, że jest to custom niespodzianka, ale niespodzianka dla klienta. Na czym ta niespodzianka ma polegać, już Wam mówię. Chodzi o to, że klient do mnie napisał z konkretną prośbą. Chce Pop Smoke'a lub jakieś rzeczy związane z nim na parze Air Force'ów. Klient nie miał do końca pomysłu, jak ten custom powinien wyglądać, dlatego zdecydował się na mój gust, na moją estetykę i żebym ja wymyśliła projekt i przedstawiła mu ten projekt już na skończonych butach. Lekko ryzykowne, ale podejmujemy się tego wyzwania. Pogmerałam, poszukałam i wymyśliłam coś, co w moim mniemaniu byłoby bardzo ciekawym pomysłem. Więc stworzyłam dwa projekty, na lewego buta i na prawego. Tak się prezentują te projekty. Jeszcze wspomnę, że to są projekty tylko i wyłącznie dla mnie, więc prawdopodobnie będę wnosiła jakieś zmiany i korekty w czasie tworzenia tego projektu, bo może mi się coś bardziej spodobać, może troszkę inaczej coś wyjdzie, więc słuchajcie, skoro ja mam wolną rękę, no to z tym lecimy.
Green-eyed and bright at 18, a face from mainstream, a walking daydream. They scream, sweet life of peaches and cream. No doubt I'm wishing it was me. Thigh highs and vintage mom jeans, a nighttime routine. I know I've seen this scene, sweet life like on the big screen. No doubt I'm wishing it was me. I wanna put you on a pedestal, eat you like a cannibal. Maybe it's chemical, but I wanna keep you like a fucking collectible. How are you? How are you? And the way she moves is incredible, a glamour, a spectacle. You know it's terrible, 'cause I used to watch the world burn. Lately I'm watching her. Fresh-faced and ripe for scandal, too hard to handle. When eyes will follow where you go at night, and it's by your side. Surprise, I'm wishing it was me. And if I see you at the movies, when you're in line to get some sushi, I hope I cross your mind as you pass me by. I hope you see me in your dreams.
Słuchajcie, czy wy to widzicie? Czy to nie jest najpiękniejsza para butów związana z tym oto artystą, jaką kiedykolwiek widzieliście? U mnie tak, tak. Ja jestem zachwycona. Moim zdaniem są przepiękne, przecudowne i co najważniejsze, klientowi się również podobają. Więc jeśli Wam się podobają, to zostawcie komentarz, suba i oczywiście łapkę w górę. I mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.